Cześć kochani, z tej strony Akinami. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o czytaniu. Zrobiłam mały research i znalazłam ciekawy eksperyment, który podlinkuję Wam w opisie. Tutaj zdradzę Wam tylko wyniki tego eksperymentu. Okazuje się, że czytanie powoduje podwyższoną aktywność kory somatosensorycznej oraz móżdżku, konkretnie tych części, które odpowiadają za czucie i sterowanie ruchami. Czyli czytając myślimy o różnych czynnościach, a sama myśl o danej czynności, na przykład o bieganiu, powoduje aktywność tych neuronów, które aktywne są również w momencie fizycznego, prawdziwego biegania. Czyli czytając jesteśmy w stanie przenieść się do zupełnie innego świata, wejść w zupełnie inną skórę, nie tylko w sensie metaforycznym, ale również biologicznym. I ja dzisiaj chciałabym Was przenieść do zupełnie innego świata, świata magii. Także zamknijcie oczy i posłuchajcie. Wyobraźcie sobie, że gdzieś daleko w zielonej Irlandii, tajemniczej dolinie istnieje osada ukryta przed ludzkimi oczami, w której żyją czarownice. Odcięte są one od świata zewnętrznego, ukrywają się przed nim i łowcami. Pewnego dnia podczas jednej z ceremonii dwie młode czarownice znikają i nikt z miasteczka nie wie, co się z nimi stało. Otóż Kiera, łagodna i delikatna czarownica władająca magią ziemi, budzi się w Los Angeles. Musi poradzić sobie w nieznanym świecie, pełnym obcej technologii, niebezpiecznych samochodów, nieżyczliwych ludzi. W dodatku w ślad za nią rusza płatny zabójca Joe. Jeśli jesteście ciekawi, co stało się z drugą czarownicą, gdzie wylądowała, jak wyglądały ich przygody, losy, zachęcam do przeczytania Szczypty magii. W opisie daję Wam linka. Szczerze zachęcam do czytania i dziękuję za uwagę.